Panie ministrze, nadzoruje pan straż pożarną.
Tak.
No to trzeba gasić polityczny pożar dzisiaj i to konkretny, związany z Krajowym Planem Odbudowy. Pieniądze na ekspresy do kawy, na działalność chwilówkową pół miliona, dwadzieścia osiem wniosków na zakup jachtów. Jak to ugasić?
Ten, pro, ten pożar będzie ugaszony, mówił o tym pan premier Donald Tusk. Będą przede wszystkim kontrole i jeżeli jakakolwiek złotówka, a sam pan redaktor przeczytał to, to w ogóle nie są cele, które, którym powinno służyć grosz publiczny. Jeżeli jakakolwiek złotówka byłaby, mogłaby być zmarnotrawiona, to będą zwroty, będzie mocna, mocna reakcja. Cieszę się z tej zapowiedzi pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz, że już uruchomiła kontrolę. Cieszę się, że e, szefowa P A R P-u już została odwołana, bo to znaczy, że jest reakcja polityczna. A teraz czekam na kolejne kroki, bo one muszą być bardzo twarde i bardzo zdecydowane i takie będą.
A nie jest trochę tak, że politycznie jednak ten granat wam e, dzisiaj rano wybuchł. Sławomir Mentzen napisał już, że to program Jacht Plus imienia Donalda Tuska. Marcelina Zawisza z partii Razem, że to jawne rozkradanie pieniędzy publicznych.
Okej. Wie pan, ja, ja odrzucam taki, taki tani populizm pana Mentzena czy pani Zawiszy. Tak, jest problem, nie ma co do tego żadnych wątpliwości, ale jest, jest też zdecydowana reakcja. Wie pan, w, przy tego typu programach zawsze zdarzają się wpadki. Ja ich w ogóle nie chcę tłumaczyć, żeby było jasne. Tylko wiem, że wpadki się zdarzają. I chodzi o to, żeby we właściwy sposób zareagować. Ja będę oczekiwał, znaczy nie ja w, w sensie jako wyborca, będę oczekiwał, że te kontrole przyniosą konkretną odpowiedź. Kto dostał pieniądze niesłusznie, jakie są konsekwencje wobec tych osób, czy te pieniądze wróciły do budżetu państwa i jeżeli były jakiekolwiek niejasne, niezgodne z prawem procedury, to będę oczekiwał też od prokuratury, to też naturalne, że, że, że będą konsekwencje i, i będą, będzie kara dla winnych.
Prokuratura zresztą już ruszyła ze śledztwem.
Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, tylko tak jak mówię, ja, ja wiem, że politycy, politycy opozycji, oczywiście, że tak, w ogóle z tym nie dyskutuję, a, a, tutaj, a tutaj problem jest.
Wilcze prawo opozycji.
Tylko ja jednak pragnę przypomnieć, że nie, nie, nie przypominam sobie aktywności pana Mentzena wtedy, jak przez wiele, wiele miesięcy PiS blokował K P O, że żadne pieniądze nie trafiały do Polaków. Nie przypominam sobie wtedy takiego rannego wzmożenia pana Mentzena, mówiącego: pisowcy, róbcie coś z tymi pieniędzmi. Dziś, dziś się jakoś pan Mentzen obudził, okej, jego prawo, no tylko miejmy, miejmy naprawdę umiar w, w tym politycznym ataku.
Mówił pan, panie ministrze, że ruszyły kontrole. Premier Tusk mówił też dzisiaj, pytany przez Polsat News o całą sprawę, że dzwonił do Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz. Ja zastanawiam się, i że jej wyjaśnienia nie są na ten moment wystarczające. Zastanawiam się, czy pani minister no jednak nie jest odpowiedzialna za to, że zabrakło na jakimś etapie tego filtru, który wcześniej niż dzisiaj, dopiero kiedy się mleko rozlało, umiałby to no, przecedzić to sito.
I ja myślę, że o tym mówił pan premier Donald Tusk, mówiąc, że te wyjaśnienia nie są wystarczające. To znaczy Że, że dopiero pełne wyjaśnienia pani minister o skali niepra- ewentualnych nieprawidłowości, o decyzjach personalnych, które zostaną podjęte, będą mogły powiedzieć, czy ta sprawa jest zamknięta, czy nie. Zawsze w każdym resorcie, tak już jest, odpowiedzialność polityczną ponosi kierownictwo, minister i wiceministrowie. I pewnie pani minister Pełczyńska-Nałęcz za tą sprawę e, będzie się musiała premierowi wytłumaczyć. Tylko tak jak mówię, reakcja już jest, bo to jednak kilka dni temu szefowa PARP-u, czyli jednostki, która dystrybuuje te środki, została zdymisjonowana. Te kontrole ruszyły, poczekajmy na ich efekt. Nie,
Tylko ja się trochę, panie ministrze, łapię za głowę, kiedy wiceminister dzisiaj z resortu pani Pełczyńskiej, nawet Jan Szyszko, mówił na konferencji prasowej, tłumacząc całą sprawę, że no rzeczywiście te, te pomysły czy projekty złożone sprawiają wrażenie dość cwaniackiego podejścia do wspólnych publicznych pieniędzy. No to co, zezwalacie na cwaniactwo jako rząd?
nie, nie zezwalamy, nie zezwalamy i tak jak powiedziałem, każda, każda złotówka wydana niezgodnie z przeznaczeniem, a moim zdaniem to nie jest kwestia cwaniactwa czy braku cwaniactwa, to jest kwestia tego, że te pieniądze nie temu miały służyć. One miały służyć przedsiębiorcom, aby ratować miejsca pracy. One nie miały służyć jachtom, nie miały służyć jakimś luksusom. One miały służyć odbudowie Polski, polskich przedsiębiorców po kowidzie. I jeżeli te pieniądze są niewłaściwie wydatkowane, to od tego jest państwo, żeby te procedury naprawić, żeby pociągnąć winnych do odpowiedzialności, ukarać tych, którzy do tego dopuścili. Jedna głowa już tak, przepraszam za kolokwializm, polityczna już spadła i pewnie spadną następne.
Polityczna.